Annoyed you. It's fantastic.
Strzeżmy się nie tylko stewardess. Lot z prędkością prawie 1000 km na godzinę na wysokości ponad 10 tysięcy metrów nie zawsze jest przyjemny. Na szczęście kapitan zrobi wszystko, żeby nas dowieźć bezpiecznie na miejsce.
He's the big chief in the sky, second to God.
To król nieba, druga osoba po Bogu.
He's the next one in command.
Między startem a lądowaniem nie ma nic do roboty.
And the landing bit, they do very little.
They must do a lot of crocheting, knitting.
Pewnie robią na drutach albo szydełkują, drapią się, rozwiązują krzyżówki, jedzą sery,
Scratching. Crossword. Eating the cheese board.
Juggling is what they should be good at, you know, those little juggling balls.
żonglują. Każdy pilot powinien być żonglerem.
Every pilot should learn to juggle.
You do get instances where pilots are maybe sometimes a little bit distracted.
Czasami się zamyślają. Kiedyś samolot z Liverpoolu do Derry wylądował na niewłaściwym lotnisku w bazie wojskowej prawie 10 kilometrów od celu podróży.
A plane that was flying from Liverpool to Derry actually landed at the completely the wrong airport, a military airport, 5 miles away from the proper airport.
Dobrze, że pilot nie usnął.
I remember one long-haul flight. I walked into the cockpit to find the captain asleep, first officer asleep.
Podczas jednego z długich lotów weszłam do kokpitu. Kapitan spał, podobnie jak jego zastępca. Domyśliłam się, że to on miał pilnować sterów.
I kind of had guessed that it was the captain's turn to take his rest, so I leant over and tried to wake the first officer up without the captain knowing.
Postanowiłam zbudzić drugiego pilota, ale tak, żeby kapitan o niczym nie wiedział.
But the first officer was in such a deep sleep that it frightened him.
Drugi pilot spał jednak tak głęboko, że ocknął się z krzykiem.
And with him jumping, that woke the captain up.
Kapitan zbudził się i ochrzanił swojego zastępcę.
First officer got a real good telling off that day. Close call, but that actually taught me you really need to check on those pilots every 10 to 15 minutes.
Niewiele brakowało do nieszczęścia. Od tamtej pory podczas każdego lotu zaglądałam do kokpitu co 15 minut.
I was on a bus with the pilot, this particular pilot from another company.
Rozmawiałam z pilotem innych linii. Tydzień wcześniej rozbiłam samochód.
A week previous, I had crashed my car because I'd come off a flight and I was so tired and I'd literally fallen asleep at the wheel.
Wracałam do domu po długim locie i byłam tak zmęczona, że usnęłam za kierownicą.
And he was saying, oh, that can easily happen. That happened to me the other day. And I said, oh, God, where were you? Expecting him to say on the M25 or somewhere.
Kiwał głową ze zrozumieniem. Mnie też się to zdarzyło. Gdzie?
He said, oh, we were just coming over the Isle of Wight.
Myślałam, że wymieni numer autostrady, a on odpowiedział nad wyspą Wight.
I thought, blimey, you know, this guy is flying, he's got all his life in his hands.
Pomyślałam, rety. Facet pilotuje samolot pełen ludzi i usypia.
He's flying a plane over the Isle of Wight and he's falling asleep.
Kto czuwa nad maszyną, kiedy pilot odpoczywa?
On one occasion, we were flying from Paris to Gatwick, and they said, oh, do you want to go?
Lecieliśmy z Paryża do Gatwick. Zaproszono mnie do kokpitu.
And the captain let me sit in the co-pilot's seat, and he let me steer the aircraft.
Kapitan pozwolił mi usiąść na miejscu drugiego pilota. Przejęłam stery.
We were descending at the time at 2,000 feet a minute, so I had to watch the rate of descent.
Podchodziliśmy do lądowania. Na prędkościomierzu miałam 700.
I had to keep the wings level, and I had to make sure I kept up the nose up enough not to stall the aircraft.
Musiałam utrzymać prędkość, ustawić skrzydła i podnieść przód.
And I wasn't watching the wings, which had to remain level, and they were all over the place, tilting backwards and forwards.
Patrzyłam na skrzydła, starałam się wyrównać lot, ale maszyna kołysała się na wszystkie strony.
When I went back out into the cabin, all the crew were saying, "What's been going on?
Wróciłam do kabiny. Koleżanki pytały, co się tam działo, pasażerom jest niedobrze.
What were you doing?" I said, "All the passengers have been sick." I'm quite sure that if the passengers had known what was going on, they'd been petrified.
Gdyby poznali prawdę, już nigdy nie wsiedliby do samolotu.
They'd probably never flown again. But obviously, while the captain didn't have his hands on the controls, I'm sure that if I'd made one little slip up, he'd have taken control of that aircraft straight away and nothing would have happened.
Z drugiej strony jestem pewna, że gdybym popełniła jakiś błąd, kapitan zdążyłby przejąć stery i opanować sytuację, więc nic nam nie groziło. Załoga może umilać sobie lot w kokpicie. Zabawy pasażerów są bezwzględnie demaskowane.
I can't think why anybody would want to join the Mile High Club.
Wszyscy chcą być w klubie miłości na wysokim poziomie.
It's a novelty.
Taka moda. W sypialni czy w kuchni możemy to robić na co dzień.
So many people, you can do it in your bedroom, can't you, anytime? You can do it in your kitchen anytime.
I think they must be doing it for the anecdotal value, really, because it's kind of like they've got to cram themselves into a very small toilet.
Ludzie robią to tylko dla wspomnień. Przecież toalety są takie ciasne.
You don't know who's just been in there.
Tam jest za mało miejsca.
It's cramped, it's tight.
Unless they're turned on by particularly small sinks and tiny bits of soap.
Może podniecają ich małe umywalki i mydełka.
I remember we did have an incident where two passengers were locked in the toilet for a long time.
Dwoje pasażerów zamknęło się w toalecie na bardzo, bardzo długo.
And I would do the very concerning knock, are you okay?
Pukałam i pytałam bardzo przejęta, wszystko w porządku?
Are you okay in there? I said to the crew, I think somebody's in there having a heart attack.
Powiedziałam koleżankom, ktoś dostał zawału serca.
We got the first aid kit and we was all lined up.
Cała załoga zebrała się pod drzwiami.
I'm sure there's something going on. They've been in there a long time.
Boję się, to trwa zbyt długo.
And I actually said quite loud so that other passengers would be ready to look.
Mówiłam głośno, żeby słyszeli mnie także pasażerowie.
I said, I have to open the door. They've been in there so long.
To może być zawał, bo słyszę, że ktoś sapie.
I think they're having a heart attack because I can hear some grunting. And the crew have ways of opening the door from the outside.
Wreszcie postanowiono, że otworzymy drzwi od zewnątrz.
<laughs> And everybody else, so it wasn't <laughs> just the crew, the passengers saw as well.
Parka wstydziła się przed nami i przed wszystkimi pasażerami.
Don't fumble in the cabin.
Ludzie, nie migdalcie się w samolocie, bo załoga was nakryje.
The crew will expose you.
<laughs> There was this one couple. Well, they didn't start off as a couple, actually.
Pamiętam, dwoje pasażerów podróżowali sami, przed lotem nawet się nie znali.
They started off as a single man and a single woman. And she was sitting a few rows behind the guy.
Ona miała miejsce kilka rzędów za nim.
And halfway through the flight, she got up, she moved forward 4 seats, so to sit in the middle with him.
W połowie podróży wstała i usiadła obok niego. Zaczęli rozmawiać.
And they started getting on well, and they were ordering drinks and more drinks and more drinks.
Zamawiali kolejne drinki, wreszcie on położył rękę na jej udzie, ona go objęła i wtedy się zaczęło.
And then the hand went on the knee, and then her hand went on his shoulder. The rest really is history. And they had a few blankets over them.
Siedzieli przykryci kocami.
And what my friend and I did, my friend tied one of the blankets to the handle of the drinks trolley, and I tied the other blanket to the other drinks trolley.
Moja koleżanka przywiązała jeden z nich do wózka, z którego podawała drinki. Ja zrobiłam to samo.
And then we've given each other the wink and we've stormed down the aisle, and the blankets have come off.
Na mój sygnał popchnęłyśmy wózki, koce się zsunęły i ukazała się naga prawda.
<laughs> And <laughs> he had his He had his trousers not down, but his zip was undone and something was popping out.
Nie zdjął spodni, miał je na sobie, ale zobaczyłam rozpięty rozporek, coś jeszcze i jej rękę.
She had her hand on it. And that's all I'm going to say.
Więcej nie powiem. Nie tylko pasażerowie chcą należeć do ekskluzywnego klubu.
On this one particular occasion, the captain's girlfriend was on the flight.
Dziewczyna kapitana była stewardessą.
She was a stewardess.
Układałem grafik odpoczynków podczas lotu.
And he'd asked me, as I was organising the breaks, if it was possible he could have the same break time as his girlfriend, because he wanted to join the Mile High Club in the little flight deck crew rest area.
Poprosił mnie, żebym puścił ją na przerwę wtedy, kiedy on przekaże stery drugiemu pilotowi. Chciał wejść do klubu.
So I said, yeah, no problem, I'll sort that out for you.
Nie ma sprawy.
His break was supposed to be at 12:30.
Jego przerwa zaczynała się o 12:30, więc powiedziałem dziewczynie, że będzie wolna 15 minut po 12.
And so I told his girlfriend, your break's going to start 12:15, 15 minutes before what he wanted. So I tell his girlfriend, he's up there waiting for you, 12:15, off you go.
Powiedziałem jej, idź, on zaraz tam będzie.
So she gets changed, takes all her clothes off, just a little T-shirt on, and makes her way into the crew rest area.
Rozebrała się do koszulki i weszła do saloniku. Nie miała pojęcia, że jest tam ogromny, gruby inżynier.
Unbeknown to her, that in there is the big fat flight engineer. So she crawls in, starts to caress him.
Dziewczyna zbliża się, zaczyna go całować i nagle uświadamia sobie, że to nie jest jej narzeczony.
Suddenly she <laughs> realises it's not the captain, <laughs> a boyfriend, it's the flight engineer. She screams and shouts and marches out, like distraught, legs it into the toilet.
Krzyknęła i uciekła do toalety. Po chwili ujrzeliśmy nalaną twarz inżyniera.
And then this head appears from the crew rest area, the engineer, and he's like smiling like a Cheshire cat.
Uśmiechał się od ucha do ucha.
He's just had a little rummage with the captain's girlfriend.
Niesamowity numer, ale kapitan nigdy mi tego nie wybaczył.
It was brilliant. I don't think the captain ever forgive me for that.
Maszyna podchodzi do lądowania. Personel kontroluje sytuację. Na pewno?
At the end of the flight, the unmins, the unaccompanied minors, are always the first people to get off.
Po lądowaniu pierwsi wychodzą z samolotu nieletni.
We had 6 unaccompanied minors.
Mieliśmy wtedy 6 dzieci.
Doors open. 1, 2, 3, 4.
Otworzyliśmy drzwi i liczyliśmy jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte.
Where's number 6?
Gdzie jest szóste?
We've lost one on the flight.
Zginęło nam jedno dziecko.
It's unheard of to lose a kid on a flight.
Skandal.
So I said to this child, I said, where's the lad who was sat with you?
Zwracam się do jednego z chłopców. Gdzie jest kolega, który siedział obok ciebie?
He says, well, what happened, we decided, because we were a bit bored, to play hide and seek on the flight.
Chłopak mówi, było nam trochę nudno, więc postanowiliśmy pobawić się w chowanego. Nie widziałem go od 4 godzin.
I was like, all right. I said, and we haven't seen him for 4 hours. So we've got the hide and seek world champion on board.
Dzieciak był mistrzem świata w chowanego, bo nie mogliśmy go znaleźć.
I can't find him.
Koszmar.
It was an absolute nightmare. And his mum's through the other side of the check-in here waiting for him.
Na lotnisku czekała stęskniona mama. Sytuacja była poważna.
We've got real problems.
Okazało się, że chłopak wlazł do luku bagażowego, owinął się kocami i siedział tak 4 godziny.
And what he'd done, this kid, jumped into one of the storage cupboards to hide. He'd got himself wrapped round in a blanket, and he'd been in there for 4 hours. Poor little thing. So after that incident where we eventually found him, his company policy to have a nanny on board who would look after these kids so they didn't go walk about and lose themselves.
Po tej historii nasze linie postanowiły zatrudnić opiekunki, które pilnują dzieci. Bardzo się wtedy baliśmy.
But it was a bit of a scary moment.
Koniec podróży, nikt nie chce odejść z pustymi rękami.
There's a funny little incident once standing at the door of the aircraft as passengers are getting off.
Stałem w drzwiach. Jeden z pasażerów dał mojemu koledze zużyty woreczek chorobowy.
A passenger handed a colleague of mine a sick bag.
Następny pasażer na widok torebki powiedział: ja jeszcze nie mam.
And as the other passengers were getting off, another passenger said, "Oh, we didn't get one of those, thanks," walked off with the bag, thinking it was a sort of little goodie bag that we were handing out to passengers as they left the aircraft.
Wyrwał mu ją z rąk i wyszedł. Pewnie pomyślał, że rozdajemy prezenty na pożegnanie. Jak zyskać przychylność personelu podczas następnego lotu?
Make sure that you give them the common courtesy of saying please and thank you.
Powtarzajcie dwa słowa dziękuję i proszę i nie zawracajcie nam głowy głupimi prośbami.
And don't drive them mad with silly requests. Treat us really nice because we hold your future in our hands.
Bądźcie grzeczni, bo wasza przyszłość jest w naszych rękach. Opracowanie Telewizja Polska. Tekst Andrzej Chajewski, czytał Janusz Szydłowski.